Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na poniedziałek. Dzisiaj czytamy kartę podstawową i dzisiaj czytamy uzdrawiającą moc kryształów, kochani. Także zobaczymy, jaki kamień będzie Was wzmacniał w poniedziałek, tak? No to pierwszy będzie baran. Ja mam dla Was kartę maga, taką oto. No i jeszcze kamień, który będzie Was wzmacniał. I tu macie kartę Bixbit. Taki kamień będzie Was wzmacniał tego dnia. No a jeżeli chodzi o kartę maga, no to często jest to dzień, słuchajcie, kiedy albo mamy jakiś plan na ten dzień i bardzo zależy nam na tym, żeby osiągać nasze cele. Można byłoby przy magu powiedzieć, że kombinujemy jak koń pod górkę często, żeby osiągać te swoje cele, a do wykorzystania mamy wszystko to, co mamy w zasięgu ręki, tak? Czyli szyjemy z tego, co mamy. No i możemy oczywiście spełniać swoje marzenia, pragnienia, jeżeli w nie wierzymy, jak najbardziej. No ale pamiętajcie, że mag jest też trochę taką kartą mataczenia, no nie? Czyli czasem możemy coś i przekombinować. No a możemy też i na swojej drodze spotkać osoby, które po prostu przekombinowały, tak? Czyli mogą być też niezbyt uczciwe w stosunku do nas. No i w czym Was będzie wzmacniał ten kamień Bixbit? W motywacji, odwadze, cała naprzód oraz takie, w takich porywach, słuchajcie, nie? Czyli w takim działaniu, on, on może dodawać Wam takiej werwy do działania. O, może tak, może tak powiem. Serdecznie witam teraz wszystkie byczki. A byczki mają na poniedziałek kartę księżyca. No i jeszcze co Was będzie wzmacniało tego dnia? Jaki kamień? Chryzokola. Chryzokola. Taki kamień, słuchajcie. No, zaraz poczytamy sobie, w czym on Was będzie wzmacniał. No a jeżeli chodzi o księżyc, no to prawda jest taka, że no, księżyc może podświetlać tutaj w naszym życiu jakieś takie sprawy nieprzepracowane, prawda? Czyli może się okazać, że czemuś musimy poświęcić na przykład więcej uwagi.
E, natomiast y, księżyc często właśnie oświetla nam mroki. A co jest w tych mrokach? No ten mrok to jest to właśnie coś, czego nie przeżyliśmy tak, jak powinniśmy to przeżyć, albo nie zintegrowaliśmy ze sobą, czyli taki cień się może nasz kłaniać. No i tutaj dobrze byłoby to uzdrowić, dobrze byłoby się tym zająć. Oczywiście u każdego byczka może być to coś innego, prawda? Ale księżyc oświetla różnego rodzaju sprawy utajnione, utajone. I na przykład księżyc ma też bardzo dużo wspólnego ze wszystkiego, z każdego rodzaju nałoka, nałogami, niezdrowymi nawykami na przykład. No ale jeżeli, słuchajcie, zdamy sobie sprawę z tego, tak, że sprawy mają się tak, a nie inaczej, że prawda jest taka, a nie inna, no to już tak jakbyśmy byli o krok do przodu, prawda? No natomiast mm, księżyc jest kartą tajemnicy, no i właśnie tu się jakieś tajemnice mogą też e, tak jakby pokazać, tak, objawić się. No i w czym Was tutaj będzie wzmacniał ten chryzokola, no taka nazwa, chryzokola. Wygłaszanie swoich opinii, szczera komunikacja i właściwe słowa, tak? Czyli najpierw trzeba problem nazwać, trzeba go zobaczyć, tak? A potem dopiero możemy tak jakby się z tym rozprawić, prawda? Ale najpierw musimy wiedzieć, o co chodzi i najpierw musimy to nazwać. No więc tu może o to chodzić. Serdecznie witam teraz wszystkie bliźnięta. Dla Was, kochani, siedem mieczy na poniedziałek. I jeszcze kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia. I Wy macie skamieniałe drewno, taki kamień. No jeżeli chodzi o te siedem mieczy, no to jest to taki dzień, kiedy no albo chcemy coś ukryć, słuchajcie, albo nie chcemy się do czegoś przyznać, albo przed nami ktoś chce, ktoś chce coś ktoś ukryć, albo nie chce się do czegoś przyznać. No już w takich gorszych, gorszych opcjach, najgorszych opcjach to są to kłamstwa i oszustwa, ale to jest też czasem coś, słuchajcie, przereklamowanego, to jest problem, który jest przegadany i nic się nie dzieje w tym kierunku. Także uważajmy też na drugie dno, bo bywa tak, że kupujemy coś, a możemy czegoś nie zauważyć. Bywa tak, że ktoś coś nam opowiada, a drugie dno tego wszystkiego jest zupełnie inne, prawda? Także tutaj e, trzeba też zwrócić uwagę na to, co jest na powierzchni, a co jest pod spodem. Tak by mi się jakoś nasuwało przy tych kartach.
No i teraz jeszcze w czym Was będzie wzmacniał ten kamień? Skamieniałe drewno. I on Was będzie wzmacniał, kochani, w wyjście poza granice czasu, cierpliwość i wiara w uniwersalny czas, dawanie się porwać tokowi wydarzeń. Serdecznie witam teraz wszystkie raczki. A dla raczka mamy pazia kielichów, taki piękny w tej talii, tak? Kolorowy bardzo. No i mamy też niebieski chalcedon, on Was będzie wzmacniał tutaj tego dnia, zaraz ja powiem w czym. No a ten paź kielichów to może być to taki dzień, słuchajcie, kiedy bardziej wyraz, wyrażamy się poprzez uczucia albo emocje na przykład. Chcemy zaopiekować się naszym wewnętrznym dzieckiem, czyli kierujemy się w stronę marzeń, wyobrażeń, e, wszystkiego tego, co jest piękne. Może być też takie, mm, możemy się chcieć wyrażać poprzez sztukę. No, z tym, że przy paziu to my się czasem uczymy dopiero tego, prawda? Czyli możemy się też czymś bardzo zafascynować albo przymierzać coś, w jakich ciuchach byłoby nam ładniej tego dnia, które kolory by do siebie pasowały. Lubimy się bawić kolorami przy paziu kielichów, lubimy się bawić formami różnego rodzaju przy paziu kielichów. No, chcemy coś dekorować, siebie możemy chcieć dekorować, tak? Mieszkanie możemy chcieć dekorować. E, możemy chcieć, nie wiem, poznawać jakieś nowe przestrzenie, nowych ludzi. To jest fajna energia. To może być zabawa z dziećmi, e, czy na przykład może nam bardzo dobrze robić kontakt z młodymi osobami, na przykład tego dnia, prawda? Także tutaj myślę, że będzie to dobry dzień. No a ten niebieski chalcedon będzie Was wzmacniał w spowolnieniu tempa, odzyskiwaniu równowagi i spokoju ducha. Pięknie witam teraz wszystkie lwy. A dla lwa dziesięć buław. No i jeszcze dzisiaj kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia, malachit będzie Was wzmacniał. No dziesięć buław to słuchajcie, no co, poniedziałek się zaczyna, dużo mamy na głowie, dużo mamy do zrobienia, tak, mamy tam jakiś plan, mówimy sobie, damy radę, trzeba to wszystko udźwignąć.
No i tak to jest, że przy dziesięciu bu- buławach po prostu no dajemy radę, ale wieczorem możemy być zmęczeni, prawda? To już tak jest przy tych dziesięciu buławach. No jeżeli, słuchajcie, jest coś, co można odłożyć na potem, no to żeby się nie wykończyć przy tych dziesięciu buławach, no to dobrze jest sobie coś tam odłożyć na potem. Uważajcie też na dietę, jaką macie, tak? Co tam dźwigacie, bo czasem można się przedźwigać przy tej karcie, można się przejeść przy tej karcie. E, można się przepracować przy tej karcie na przykład, no nie, czyli mamy dużo do zrobienia, no może by było dobrze się kimś z tą pracą podzielić albo z tym czymś, co mamy na talerzu, może byłoby się dobrze z kimś podzielić, żeby nie było tego za dużo. Także zwracajcie uwagę na nadmiar, bo dziesięć buław to jest to kres naszych możliwości. Kolana, biodra, przewód pokarmowy może tutaj po prostu potem nie nadążać za nami. Malachit natomiast y, będzie Was, kochani, wzmacniał. Ja zaraz powiem w czym. Klarowność myśli i emocji, prawidłowe użycie intelektu, integracja myśli i intuicji. No to teraz pięknie witam wszystkie panny. A dla panny królowa kielichów. No i jeszcze kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia. Kwarc lemuryjski. Zaraz powiem, w czym Was będzie wzmacniał. No a królowa kielichów, słuchajcie, no to co? Albo jest to kontakt z osobą, która powinna być tutaj bardzo opiekuńcza, cierpliwa, wyrozumiała, albo Ty jesteś taką osobą, prawda? To jest tutaj wyrażanie się poprzez uczucia albo emocje. Jeżeli wyrażamy się tego dnia poprzez uczucia, to dominuje w nas spokój. Jeżeli wyrażamy się poprzez emocje, to może dominować w nas niepokój. Więc tutaj zależy, jak się komu ta karta trafi. No, na tej karcie akurat mamy taką trąbę wodną, prawda? Czyli ona może wydobywać z samego dna, tak, coś tam na wierzch, albo może z góry coś wciągać na dół, prawda? No tak to już, tak to już działa. E, także tutaj coś prawdopodobnie, co będziecie widzieć, co będziecie przeżywać, co będziecie w jakiś tam sposób konsumować, można byłoby też powiedzieć emocjonalnie czy uczuciowo, będzie przepracowywane w waszym wnętrzu. Więc może być to dzień wspaniały, piękny, szczęśliwy, ale może być też i bardzo emocjonalny. Także nie wiem, co tam już u kogo będzie. To już zależy od tego, jak podejdziecie do sprawy, prawda, która będzie się tego dnia gdzieś tam, gdzieś tam działa w waszym polu rzeczywistości. Natomiast jeżeli nic się wielkiego nie dzieje, siedzicie w domu i nie macie kontaktu z innymi osobami, macie święty spokój, no to słuchajcie, to będziecie chcieli sobie taką przestrzeń stworzyć, jaką lubicie. Albo puścicie sobie jakiś serial, co was będzie wkurzał i potem będziecie przeżywać cudze problemy. Co kto woli, nie?
Jeżeli chodzi o kwarc lemuryjski, no to on Was będzie wzmacniał w wizja, myślenie w szerszej perspektywie, ujawnienie tajemnic nieskończonych możliwości. No to teraz pięknie witam wszystkie wagi. A dla wagi, słuchajcie, karta kapłana. No i jeszcze na dodatek dzisiaj, żeby było ciekawie, to mamy, słuchajcie, uzdrawiającą moc kamieni, kryształów, kamień słoneczny dla Was dzisiaj, tak? Na poniedziałek, zaraz powiem, w czym Was będzie tutaj wzmacniał. No jeżeli chodzi o tego kapłana, to wiecie, no on się tutaj różnie może pojawiać w tym naszym życiu, bo to może być lekarz, to może być nauczyciel, to jest ktoś, kto nam przekazuje wiedzę. Tak? My czegoś nie wiemy i ktoś nam tę wiedzę przekazuje. I my potem idziemy z tą wiedzą w życie. I ona może nam pomóc, ale może też yy, zamieszać w naszym życiu, prawda? Bo to chodzi o to, komu my zawierzymy. No są to też w dzisiejszych czasach firmy pośredniczące, które tutaj mogą też kierować Twoimi jakimiś sprawami, w których najlepiej się nie orientujesz na przykład. No ale kap, kapłan może być po prostu kapłanem, tak? Może być nauczycielem, może być lekarzem. No zależy, do kogo się udasz po pomoc. Może być to też jakaś instytucja, nie wiem, która cię tam gdzieś ochrania, bo to czasem i jakaś ubezpieczalnia może być, więc tak to może być. Ale kapłan może być też tym, z czym jesteś splątany, tak? No na pewno jesteś w jakiś sposób splątany z rodziną, bo się w niej urodziłeś, prawda? Jesteś w jakiś sposób splątany relacją, czy to jedną, czy to drugą, czy to małżeństwem. W jakiś sposób jesteś splątany z jakimś tam szefem, jeżeli takiego masz, prawda? W interesach jesteś trochę splątany, no i tam, i tam są jakieś wytyczne, według których powinniśmy postępować. Także zależy, słuchajcie, co tam kto przy tym kapłanie będzie przeżywał, bo tam mogą być tysiące spraw, więc tutaj tak tylko nakreślamy sobie ogólnie, że może być to taki dzień, kiedy kontaktujesz się z kimś albo z jakąś taką wiedzą właśnie, która jest Ci wpajana. Tu to są też tradycje rodzinne, tak? No ale wiecie, no niektóre tradycje okej, ale niektóre tradycje dzisiaj już nie mają się nijak po prostu do tego świata, w którym my żyjemy. Także my też przy kapłanie często decydujemy, czy my wierzymy w to coś, co nam ktoś poka- co nam ktoś przekazuje, a może my już nie chcemy po prostu w to wierzyć, co nam tamten kapłan przekazuje, tak? Czyli też może być tak, że ktoś uruchomi swoją świadomość, swoją wyższą świadomość, skontaktuje się ze swoją wyższą świadomością i wtedy już nikt nie będzie musiał mu o niczym mówić.
Jeżeli chodzi o kamień słoneczny, to on Was właśnie będzie wzmacniał w wolności, w przezwyciężeniu przeszkód, moc uniesienia się ponad ograniczenia, wiedza, że jesteś w stanie coś zrobić. Pięknie witam teraz wszystkie skorpiony. dziesięć kielichów dla Was, taka ładna energia. I jeszcze lepidolit, który będzie Was wzmacniał tego dnia i ja zaraz powiem w czym. No taka ładna jest ta karta tutaj, te dziesięć kielichów w tej talii, tak? Wszystko jest piękne, tak? Wszystko przed Wami, na co patrzycie, jest piękne. Podoba Wam się, uczucia, emocje, wszystko jest e, takie, jak chcielibyście, żeby było, tak? No, albo idziecie w tym kierunku po prostu, żeby było tak, tak pięknie. Czyli może być to taki moment tego dnia, kiedy naprawdę jesteście z czegoś zadowoleni i zdajecie sobie sprawę, że jesteście szczęściarzami w pewnym sensie, tak? Natomiast zawsze musimy sobie zdawać też sprawę z tego, że karta dziesięciu kielichów jest kartą kresu, prawda? No i tutaj te piękne kwiaty, te piękne drzewa, które są na tej karcie, to wszystko, co jest takie piękne, można podziwiać teraz, w tym momencie. Ale za chwilę przyjdzie jesień, tak? I będzie to wszystko musiało przekwitnąć, czyli po dziesięciu kielichach e, przychodzą jakieś nowe obowiązki, nowe przeżycia, nowe sytuacje, ale póki co jest pięknie. Jeżeli chodzi o ten lepidolit, to on Was będzie wzmacniał w uproszczeniu, ułatwienie zarządzania, nie więcej niż jedno zadanie naraz. I to jest też bardzo ważne, bo e, takim kresem ludzkich możliwości na dany dzień, żeby wykonać wszystko bardzo dobrze, to najczęściej są trzy zadania. E, I jesteśmy to jeszcze w stanie wykonać, ale dobrze wykonać, tak? Natomiast jeżeli ktoś sobie tutaj dziesięć zadań na, na zbiera na ten dzień, to, to będzie to za dużo i musimy potem pewne rzeczy zrobić po łebkach, no nie? Także tutaj właśnie ten kamień Was namawia do tego, żeby sobie obrać jedno ważne zadanie, a wtedy na pewno wykonacie je bardzo dobrze. Pięknie witam teraz wszystkie strzelce. A dla strzelca dziewięć mieczy. No i jeszcze, kochani, kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia, kwarc Aqua Aura. Zaraz powiem, w czym Was będzie wzmacniał. No i cóż to te dziewięć mieczy? No jak sobie tak zobaczymy na te nietoperze, które śpią głową na dół, czyli do góry nogami, to może i widzą wszystko do góry nogami, tak? I może ten lęk, może ta obawa, może ten strach, który jest w naszej głowie tego dnia, może jest tylko takim naszym wyobrażeniem, bo może jesteśmy w jakiejś ciemnej jaskini po prostu w tym momencie, może jakąś taką ciemność mamy w głowie. E, może to wcale nie będzie tak wyglądało, jak wzejdzie słońce, no nie? Także mm, taki dzień, kiedy martwimy się na przyszłość. Albo są jakieś sytuacje, których się boimy, lękamy, ale one mogą nie być rzeczywiste. To raczej jest lęk na przyszłość, aniżeli taki strach o to, co się dzieje teraz. Także tutaj noc się kiedyś kończy, słuchajcie, znowu wzejdzie słońce i raczej zamiast zanurzać się w jakichś takich ciemnościach czy w jakiejś takiej jaskini, dobrze byłoby po prostu wyjść na światło dzienne, czyli zacząć myśleć klarownie i nie dać się wciągnąć przez jakieś takie właśnie smuteczki czy lęki. A kwarc Aqua Aura będzie Was wzmacniał. Połączenie z, z nieskończonym potencjałem, przepraszam, odnowienie poczucia celu, zdumienie i zachwyt. Pięknie witam teraz wszystkie koziorożce. A dla koziorożca wisielec. I jeszcze kamień kwarc duchowy, który będzie Was wzmacniał właśnie tego dnia, a ja zaraz powiem, w czym Was będzie wzmacniał. No ten wisielec, no to jest to, jest to taki czas takiego zawieszenia, takiego zastanawiania się nad czymś. To jest taki czas takiego, takiego bycia w pewnym punkcie i nie poruszasz się do przodu za bardzo, tylko albo potrzebujesz czasu na to, żeby sobie przemyśleć jeszcze raz i podjąć decyzję za chwilę, tak? Musisz się jeszcze, czasem przy wisielcu trzeba się wrócić nawet, żeby jeszcze sobie raz coś tak jakby przemyśleć, tak? Przyjrzeć się wszystkiemu, co się dzieje wokół nas. Albo jest to też czasem dzień odpoczynku, tak? Jeżeli ktoś ma wolne, nie pracuje, no to może sobie ten dzień wykorzystać właśnie troszkę na takie leniuchowanie. Natomiast najczęściej wisielec jest to zawieszenie czegoś, to jeszcze nie podejmujesz tych właściwych decyzji, potrzebujesz jeszcze czasu do tego, żeby sobie coś przemyśleć, nad czym się zastanowić, czemuś się przyjrzeć.
Czasem jest tak, że jakieś wizyty zostają odwołane, spotkania zostają odwołane, ktoś tam gdzieś stoi w jakimś korku, nie może szybciej pojechać. To wszystko jest po to, żeby się jeszcze zastanowić nad czymś, tak? A decyzje będziemy podejmowali po prostu dalej, nie? Czasem wisielec jest też związany z jakąś rehabilitacją, ale to też tylko i wyłącznie dlatego, żeby za chwilę włączyć się w szybki nurt życia, tak? Ale za chwilę dopiero. No i jeżeli chodzi o ten kwarc duchowy, no to on Was będzie wzmacniał w budowaniu więzi ze wspólnotą, uniwersalna miłość, harmonia i współpraca. Pięknie witam teraz wszystkie wodniki. Dla Was, kochani, as buław. No i jeszcze Smithsonit jako kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia. Ja zaraz powiem w czym. As buław jest to szansa na nowe działanie. No tak, słuchajcie, poniedziałek, tak, idziemy do pracy, bierzemy się do roboty, mamy dużo do zrobienia, no i już mamy asa buław. Ale as buław może być też taką energią, która przynosi nam taką dodatkową porcję energii, ponieważ coś się pojawia w naszym polu rzeczywistości, co nas pociąga. No i może być to oczywiście jakaś osoba, która nas pociąga, która nam się bardzo podoba, ale może być to też e, jakieś działanie e, i, i jeżeli to jest z Tobą kompatybilne, jeżeli Ty zawsze tego chciałeś, no to rozniecisz ten ogień, prawda? Natomiast jeżeli nie, no to zgaśnie. Ale jest to szansa. Jeżeli chodzi o Smithsonit, on Was będzie wzmacniał w takim czymś jak ponowne narodziny z chaosu, postęp, ujarzmienie stresu, dodatkowa dawka emocji, usuwanie przeszkód na drodze do rozwoju. A teraz pięknie witam wszystkie rybki. Dla Was cesarzowa, bardzo ładna energia. No i jeszcze piryt, który będzie Was wzmacniał tego dnia. Ja zaraz powiem w czym. Cesarzowa karta pomyślności. Czego się tkniesz, to się pomnoży. Czyli możemy się spodziewać takiego fajnego dnia, kiedy możemy nawet otrzymać coś, czego się nie spodziewaliśmy, coś, na co nie pracowaliśmy. Możemy sobie e, tak jakby no, bardziej na spokojnie podejść do tego, co się dzieje tego dnia.
No, przy cesarzowej raczej czujemy się bezpieczni, zawsze jest ktoś, kto nad nami czuwa, tak? No tutaj jeżeli chodzi o cesarzową, to jest to oczywiście natura, która nad nią czuwa. Ale jeżeli jest tu wśród rybek jakaś cesarzowa, która ma na przykład takiego cesarza u boku, który nad nią czuwa i zawsze tam wszystko, słuchajcie, pozałatwia, zrobi i tak dalej, no to ona tutaj mm, czuje się bezpieczna, no nie? Tak to już przy tej cesarzowej jest. No skoro sobie cesarzowa na wszystko może pozwolić, to i środki materialne ku temu muszą być. Natomiast cesarzowa, słuchajcie, to, to też jest taka energia, że jeżeli się nic wielkiego nie dzieje, to po prostu czujemy się dobrze, bo jesteśmy w tym miejscu, w którym mamy być, tak? Może być też tak, że inne osoby chcą, chcą być z nami tego dnia, bo czują, że my jesteśmy w takiej dobrej energii, takiego ciepła, zrozumienia, ale też i czasem rozpoczynania czegoś nowego, a czasem zbierania po prostu plonów, które posadziliśmy wcześniej. Także cesarzowa, słuchajcie, to jest to taka energia, gdzie bardzo wiele nam się od życia i od świata należy. Piryt będzie Was wzmacniał w wartość dana przez naturę, świadomość swojej własnej wartości, dobra samoocena, prawdziwy, yy, prawdziwy dobrobyt i bogactwo wewnętrzne. No właśnie, tak jak powiedziałam, nic dodać, nic ująć, słuchajcie. Dobry dzień to będzie. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, zapraszam do kolejnych czytań.